Cześć Strzelce, Agnieszka Sovilo z tej strony. Słuchajcie, położę dla Was runki na wrzesień 2021 i sobie zobaczymy, co tu dla Was będzie słychać. Pod filmikiem macie numer telefonu do mnie, możecie się ze mną kontaktować na WhatsAppie, no i szybciej odpowiadam. <clears throat> No i co, poproszę o łapkę w górę i o subskrypcję. Dobra, nie przeciągam. Wrzesień, Strzelec 2021 rok. Zobaczmy. No, coś tu się nam, że tak powiem, kończy, ale zobaczmy. Jakieś zmiany w obszarze związków się pokazują w domu, nieciekawe sytuacje, o ile to nie są jakieś dziwne kłamstwa, oszustwa na zasadzie jakiejś zdrady też, tego typu rzeczy. No dobra, to teraz tak, pierwsza i podstawowa rzecz. Zdaje się, że moje runy mówią do strzelców, które, że tak powiem, właśnie są na takiej drodze, że tak, no można by to było nazwać końcowego etapu, że tak powiem, związku, bo karty pokazują, to jest w pierwszym jakby, w pierwszej odsłonie, tak? Natomiast zaraz sobie zobaczymy, co dla singli, dla tych. Natomiast energia ogólnie będzie energią ciężką we wrześniu i tutaj się pokazuje taki moment, w którym właściwie to nie należy się już wysilać na jakiekolwiek nowe rozwiązania, na jakiekolwiek nowe sposoby, że tak powiem, uzdrawiania czegoś, nie wiem, dogadywania czegoś, w pewien sposób, ustalania i tak dalej, bo już wszystko się przeżyło, że tak powiem, i Iwas mówi o owszem, okej, możecie. Powiedz strzelcowi, żeby czegoś nie robił, na pewno to zrobi. Natomiast problem polega na jednym. Każde jedno rozwiązanie, każda jedna rzecz, którą będziesz chciał wdrożyć, strzelcu, jeżeli chodzi o obszar związków, będzie tak samo dobra. Czy to będziesz szukał nowych sposobów, czy to będziesz zostawał przy starych. Po prostu coś pękło, coś się jakby wylało, ktoś czegoś innego poszukuje. Tak to się tutaj pokazuje w tych kartach. I może być to etap, że tak powiem, niełatwy dla niektórych strzelców. Tym bardziej, że w domu, w rodzinie są pokazane bardzo emocjonalne takie rozgrywki. Poza tym na miejscu dzieci mamy tutaj Thurisaz, jest to energetyka takiego w pewien sposób, jakby coś się w rodzinie rozpadało, rozwalało generalnie. Jakby ktoś nie był w stanie, że tak powiem, zaraz tam odleci druga talia, I teraz tak, jakby ktoś nie był w stanie w sposób taki, nie wiem, czy to ty, strzelcu, czy to twój partner, czy tam partnerka, ale to tak jakby ktoś nie potrafił w sposób dojrzały, w sposób elegancki, w sposób racjonalny, jakby nie dopuszczał rozumu do podejmowania decyzji, do w pewien sposób ustaleń. Ja mówię tutaj o naprawdę sytuacjach, gdzie mogą strzelce niektóre akurat no, być w stadium rozpadu po prostu relacji i w pewien sposób ten dom, ta rodzina, to tu jest pokazane jako takie najbardziej bolesne, bo to jest właśnie w takim eskalowaniu emocji, ale też ktoś szarga czymś i emocjami, i myśleniem drugiej osoby, manipuluje w pewien sposób, ale mnie się to wydaje, że tak jakby ktoś nie wiedział, czego sam chce, krótko i tematycznie. Teraz tak, następna rzecz, która się pokazuje, to są sprawy zdrowia i tutaj trzeba by było faktycznie zatroszczyć się o siebie, żeby troski nie było, dokładnie. Przede wszystkim o nerwy, o sen, o generalnie rzecz biorąc jak najwięcej technik relaksacyjnych, o ile, by tu nie powiedzieć oczyszczających i takich, które pomagają zmienić energię, w pewien sposób rozpuścić bardzo duże pokłady takiej dynamicznej energii, ale ona się pokazuje jako energia, która rozsadza w pewien sposób, tak? Także na to trzeba zwrócić uwagę. Co jest ciekawe, nie wiem, czy jesteś typem człowieka, strzelcu, który po prostu w sytuacjach beznadziejnych, że tak powiem, już ostatnie, co można tutaj w ogóle wziąć pod uwagę, to jest nadzieja. Ty mi się pokazujesz jako osoba, która przełoży wszystkie swoje siły na pracę, na w pewien sposób zrobienie porządku w sprawach materialnych, finansowych właśnie, na przypilnowanie biznesów. Istnieje tutaj możliwość rozbudowy pewnych części, czy firmy, czy projektu. Pokazują mi się tutaj nowe, że tak powiem, relacje, ale szukane bardziej przez pryzmat właśnie pracy, spraw zawodowych, że tak powiem, wchodzenie w jakby komitywę z ludźmi, którzy są w stanie ciebie odciągnąć od myślenia o emocjach, o uczuciach, o tym, co się nie udaje, tym, co może być problemem dla ciebie właśnie na linii związków czy na linii rodziny. Karty pokazują, żebyś szukał ponad wszelką wątpliwość ze swojego trygonu przyjaciół. To jest pierwsza i podstawowa rzecz. Oraz trygonu uzupełniającego, czyli bliźniak, wodnik czy waga, tak? Żebyś szukał jak najwięcej zajęć w tej chwili bardzo racjonalnych, bardzo praktycznych, takich, z których widać, że działanie podjęte w tych sprawach po prostu przynosi efekty od razu. To jest Ci bardzo tutaj potrzebne. Natomiast najistotniejszą jakby rzeczą jest to, że jesteś w stanie osiągnąć jakieś dosyć duże pieniądze, ale jakby to jest etap, gdzie otrzymujesz te pieniądze, ewentualnie zarabiasz te pieniądze, coś się udaje w momencie, kiedy jakiegoś sabotażystę ze swojego życia, że tak powiem, usuwasz. Nie wiem, być może, że to jest osoba, która ci po prostu miesza szyki, miesza w głowie, miesza w ogóle w twoim myśleniu, że tak powiem, w twojej takiej perspektywie, tak? W takim byciu zdyscyplinowanym, bo strzelec to jest tak naprawdę instytucja złotej rączki. Wiele potraficie, a nawet bym powiedziała, że o wiele więcej niż inni. Taka jest prawda. I tak naprawdę szarganie emocjami tylko może was wybić, że tak powiem, z takiego toku sukcesu w życiu. I to się tutaj pokazuje. Natomiast moim zdaniem niektóre strzelce po prostu powiedzą dość i wyjdą z pewnej wycieczki, która i tak może ich boleć emocjonalnie, ale się udadzą po prostu swoim własnym szlakiem w drugą stronę i skupią się właśnie na pracy zawodowej, biznesie. Tutaj też jest jakaś nauka, nie wiem, jakichś inwestycji, jakiś, że tak powiem, zasięganie większej wiedzy od profesjonalistów, wchodzenie być może w jakieś też układy z profesjonalistami w konkretnych dziedzinach, żeby pomnożyć majątek, żeby rozwinąć przedsiębiorstwo, czy tam firmę, czy zwiększyć swoje szanse na awanse i tak dalej. Także jeżeli chodzi o dzieci, tutaj jest pokazana taka dosyć niejasna sytuacja. Po pierwsze napięte stosunki, nie wiem, czy z dziećmi, czy poprzez dzieci, ale to się pokazuje jako sytuacja, w której nie należy robić w tej chwili nic, bo jakby nie będzie środków do tego. Mało tego, wasze dziecko może mieć, albo dzieci, może mieć troszeczkę słabszy okres psychiczny ze względu na jakieś właśnie też niejasne sytuacje, być może, że w waszym domu, w waszym związku, tak? Ale tu są właśnie takie sytuacje, gdzie dzieciak się czuje niepewny, czuje się w pewien sposób, no nie tyle niedoceniony, ale no nie czuje się bezpiecznie, jeżeli chodzi o sytuacje emocjonalne. Z tego tytułu mogą być też jakieś takie akty dziwnych buntów, dziwnych zachowań takich, szukania sobie dziwnych znajomych, różnych tego typu rzeczy. Także czas jest na uporządkowanie spraw, czas jest na podejście stricte czysto rozumowe do wszystkiego, co się będzie działo we wrześniu. Macie być jak ta skała, nie poddająca się, że tak powiem, emocjom, ale widząca całokształt przez właśnie przez fakty, po prostu fakty. Nazywajcie rzeczy takimi, jakimi one są. Po prostu. Jeszcze jedna rzecz. Jeżeli niektóre z Was będą w tym czasie w jakikolwiek sposób siebie się kajały, poczucie winy miały i tak dalej, że to przez nich coś się dzieje, że tak powiem, na polu związku, rodziny i tak dalej, ja wam muszę coś powiedzieć. Mnie się tutaj pokazuje karta, która informuje o tym, że żebyście nie wiadomo co zrobiły i tak nie zmieniłybyście niczego, dlatego że zmiana nastąpiła w tej drugiej osobie i nawet jeżeli ta osoba w jakikolwiek sposób was ściemniała, manipulowała wami, przekonywała was, że generalnie rzecz biorąc walczy o coś, czy chce o coś walczyć i tak dalej, chce coś zrobić dobrego i tak dalej, To moim zdaniem na podstawie tych run, które tutaj mam, intencje tej osoby były kompletnie przeciwne. Także tak naprawdę jak Don Kichot, no, mogłeś sobie walczyć z wiatrakami do usranej śmierci, a i tak by nie wyszło z tego nic, co miałoby podstawę do budowania dalszej przyszłości razem, spokojnej, takiej, w której wszyscy jesteście w stanie wzrastać, rozwijać się, w której jest dużo miłości, czułości, a przede wszystkim spokoju. Także bez poczucia winy, bez tego typu rzeczy, bo to nie ma najmniejszego sensu, natomiast chciej zobaczyć, jakie są fakty. Chciej nazywać rzeczy po imieniu. Patrz, inaczej słuchaj, rozmawiaj z ludźmi, którzy być może oni wygodnych treści do ciebie nie przekazują, ale mogą powiedzieć pewne rzeczy, które są tak oczywistą oczywistością, a której ty nie chcesz zobaczyć, jeżeli chodzi o swoje życie. Dobrze, unikamy wszelkich spraw, które mają nas, że tak powiem, wyciszać, a są też nasenne. To jest pierwsza rzecz, którą robimy. Kompletnie ziółka możesz sobie brać i to też pod kuratelą zielarza albo lekarza, natomiast żadnych mocniejszych rzeczy nasennych. Co dla singli, co dla generalnie rzecz biorąc. Dobrze, dla par mi się tutaj pokazuje, o ile nie rozwijacie razem przedsiębiorstwo, o ile nie przeprowadzacie się do nowej lokalizacji, za granicę generalnie rzecz biorąc, o ile nie ma tutaj aktywnego działania i do takiego grania do jednej bramki, jeżeli chodzi o wasze małżeństwo i jest to w rajdo, czyli jest to ułożone, jest to z pełnym szacunkiem jednej i drugiej osoby do siebie nawzajem, tak? Jest to faktycznie w pewien sposób ustalone i od lat generalnie rzecz biorąc już idzie swoim tonem, ale też jest bardzo duże takie zrozumienie i szacunek dla odrębności i potrzeb drugiej osoby, czyli partnera. O ile jesteście takimi osobami, to dla par widzę tutaj bardzo ładne układy, bardzo ładne, że tak powiem, miesiąc, coś, co przyniesie dużą satysfakcję. Jeżeli tego nie ma, wiadomo, już opisałam wcześniej. Natomiast dla singli ja widzę tylko powierzchowne, że tak powiem, takie jakieś spotkania, jakieś być może, no nie wiem, nie będzie to miesiąc, który przynosi coś stabilnego, coś perspektywicznego, coś, co was powala na kolana i mówicie, o Boże, to ten albo to ten. Także spokojnie, bardzo spokojnie generalnie w tym miesiącu zachowywać się, nie podejmować ważniejszych decyzji, a już na pewno nie być jak ten Don Kichot, naprawdę, nie walczcie z wiatrakami. W związku jest to fajne, że muszą dwie osoby się o niego starać, walczyć w pewien sposób, pracować nad nim, żeby to miało sens, ręce i nogi. A tutaj widać, że jedna z osób po prostu sabotuje związek i nie wiem, o co chodzi, ale dobrze by było się dowiedzieć, czy chodzi na pewno o to, że jakieś ułomności masz, że z czymś nie dajesz rady, że w czymś generalnie rzecz biorąc nie jesteś taki, jak powinieneś być, strzelcu, czy raczej chodzi o jakiś zysk, o którym ty możesz nie wiedzieć i tak naprawdę Może większość rzeczy tak naprawdę w tym związku chodziło właśnie o finanse, o materię, o pewne rzeczy, których ty nie chciałeś dostrzegać. Najnormalniej w świecie to się wszystko w tej chwili wylewa. To w ten miesiąc jakby macie szansę już ponazywać rzeczy po imieniu, zobaczyć jak jest i wylogować się z pewnych imprez związkowych, które już nie pracują i to już od długiego czasu. No nie wiem, no przemyśl sprawę, czy nie jesteś zmęczonym człowiekiem już. No, nie zdradzaj samego siebie i tutaj być może, że właśnie kobieta będzie jakieś robić cuda niewidy. Niefartowny czas, jeżeli chodzi w ogóle o relacje strzelców z kobietami, więc bardziej stawiać na facetów. Buziole Wam daję, trzymajcie się cieplutko. No i co? I do usłyszenia niebawem, nie? W październiku albo na czytaniach prywatnych. Buźka, pa!